Witajcie, to środowy RSnews. Paweł Domański i najważniejsze informacje z regionu. Zaczynamy od tragedii na morzu. Ratownicy wstrzymali poszukiwania załogi kutra, który zaginął we wtorek na wysokości Mrzeżyna. Na pokładzie jednostki były 4 osoby. Ciało jednej z nich udało się odnaleźć pod dryfującą tratwą ratunkową. Jak przekazała Morska Służba Poszukiwania i Ratownictwa, żeby wznowić akcję na obszarze, na którym były prowadzone poszukiwania, muszą wypłynąć jakiekolwiek pozostałości po jednostce lub musiałby się pojawić poszkodowany. Nie wiadomo, co się dokładnie wydarzyło na morzu. Akcje prowadziły jednostki SAR, Straż Graniczna i lotnictwo Marynarki Wojennej. Z powodów proceduralnych kontrola w policji musi zostać przeprowadzona, mówił dziś podczas konferencji prasowej szef MSWiA. To pokłosie sobotniego lądowania policyjnego śmigłowca z ministrem Joachimem Brudzińskim na pokładzie, na płycie boiska w Choszcznie podczas meczu trampkarzy. Spotkanie trzeba było przerwać na pół godziny. Minister przeprosił młodych zawodników i wyjaśnił, że policja, która organizowała przelot, nie miała informacji od miasta, że na wytypowanym lądowisku będzie trwał mecz. Szczegóły tej sprawy znajdziecie na radioszczecin.pl. Roboty drogowe przy budowie węzła Łękno w Szczecinie idą pełną parą. Wykonawca zdjął pierwszą warstwę ziemi pod jedną z przyszłych łącznic węzła. Układany jest również nasyp na trasie kolejowego odcinka trasy średnicowej. Połączy ona ulicę Wszystkich Świętych z Aleją Wojska Polskiego. W ramach prac przy wiaduktach w ziemię wbijane były też pale. Węzeł i wspomniana część trasy średnicowej będzie kosztować niemal 130 milionów złotych, a powinniśmy tam przejechać jesienią przyszłego roku. Ratownicy ze Szczecina pokazywali, jak wygląda interwencja po wypadku na budowie. Wszystko w ramach Tygodnia Bezpieczeństwa organizowanego przez firmę, która realizuje przebudowę dworca PKP w Szczecinie i właśnie na terenie peronu pierwszego odbyła się prezentacja. Medycy opowiadali, jak zachować się w sytuacji upadku z wysokości. Podkreślali, że jeżeli poszkodowany oddycha, najlepiej czekać na fachową pomoc. W tym RSnews to już wszystko. Na kolejne wydanie zapraszam jutro o tej samej porze. Pamiętajcie, żeby zaglądać na radioszczecin.pl i oczywiście słuchajcie nas na naszej antenie. Do zobaczenia i usłyszenia.
Radio Szczecin.